Witam, mam na imię Piotr Majewski, jestem z klasy pierwszej D. Celem mojego doświadczenia jest sprawdzenie, czy igła zawsze przekuje balon. Do jednego z dwóch balonów przyklejamy dwa kawałki taśmy. Przekuwamy balon z taśmą. Jak widzimy, balon z taśmą nie pękł. Następnie przekuwamy balon bez taśmy. Jak widzimy, taśma podtrzymuje balon w całości, ponieważ taśma utrzymuje balon w postaci, w której się znajduje, a drugi pęka.